Dzień dobry Państwu. Wojciech Nagel przy mikrofonie. Gościem kolejnego odcinka G P W Talk jest prezes Polskiego Funduszu Rozwoju, pan Paweł Borys. Dzień dobry, panie prezesie. Panie prezesie, chciałbym zapytać pana, jak pan przewiduje dalszą rolę grupy P F R, jeśli chodzi o wspomaganie polskiej gospodarki, ponieważ to, z czego grupa jest szczególnie znana i za co jest ceniona, to są tarcze, które były oferowane polskim przedsiębiorstwom, które spowodowały, że wiele spośród nich uratowało się przed upadkiem i mogło prowadzić dalszą działalność. Natomiast wydaje się, że po, po wybuchu wojny w lutym e, sytuacja w gospodarce się zmieniła, no i pewnie też są zupełnie inne wyzwania. Jak pan ocenia, czy, e, jeżeli można tak zapytać, co zostanie z tego, co było, a co przewiduje pan, że może być, czy będzie nowe?
Kiedy powstawał Polski Fundusz Rozwoju, głównie naszą misją było wspieranie rozwoju inwestycji, rynku kapitałowego. Koncentrowaliśmy się na różnych projektach związanych z rozwojem innowacji czy systemów oszczędzania, czyli generalnie na projektach rozwojowych. Nie spodziewaliśmy się, że pojawi się tak potężne wyzwanie, którym była pandemia, i nasza rola będzie przede wszystkim koncentrowała się na działaniach antykryzysowych, które wspierały głównie polskie małe i średnie firmy no, w olbrzymiej skali. No, te dwa lata przynoszą co chwilę kolejne fale kryzysu. Na początku mieliśmy lockdowny, później zerwane łańcuchy dostaw, recesję, silne odbicie gospodarki, inflację, kryzys energetyczny i wojnę. Więc tego typu instytucje jak Bank Gospodarstwa Krajowego, K U K E, P A I H, P F R, właśnie wchodzące w skład grupy P F R, służą dzisiaj temu, aby chronić potencjał rozwojowy polskiej gospodarki i zabezpieczać przede wszystkim polskie firmy i chronić miejsca pracy przed tymi szokami. Pierwotnie robiliśmy poprzez tarcze, teraz jako P F R w najbliższych latach chcemy to zrobić poprzez pobudzanie inwestycji. Jako Polski Fundusz Rozwoju rozpoczynamy finansowanie Krajowego Planu Odbudowy. To jest potężny program inwestycyjny. Bank Gospodarstwa Krajowego z kolei realizuje program inwestycji strategicznych, więc wracamy do naszego podstawowego celu, czyli w sytuacji spowolnienia gospodarczego chcemy działać w celu pobudzenia inwestycji w najbliższych latach, aby polska gospodarka uniknęła recesji.
Panie prezesie, P F R rozwija wiele ciekawych, mniej znanych przedsięwzięć.
Zaliczam do nich P F R Green Hub, P F R Ventures. To są takie, to są takie podmioty, przedsięwzięcia, projekty już z, z pewnymi osiągnięciami. Jeśli chodzi chociażby o P F R Ventures, wiemy, że to jest największy w Europie Środkowo-Wschodniej zarządzający funduszami funduszy. Pamiętam początki tego rynku z takim małym funduszem, Krajowy Fundusz Kapitałowy. Tutaj wiemy, że to już jest ponad pięć miliardów złotych, pięćdziesiąt plus funduszy, które zostało zainwestowane, trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt plus spółki, które pozyskały finansowanie z tych, z tych funduszy. Czy pan prezes przewiduje, że właśnie w warunkach takiego niezwykle szerokiego programu, który P F R prowadzi, tutaj była mowa o pobudzaniu inwestycji, projekty strategiczne, B G I K, czy to będzie się dalej rozwijało w takim tempie? Bo przyznam szczerze, trzy miliardy złotych i więcej środków pod zarządzaniem to już jest tak jak przyzwoite T F I.
Ja wierzę w to, że jeżeli chcemy być rozwiniętą gospodarką, potrzebujemy krajowych oszczędności, a te krajowe oszczędności mogą być albo w systemie bankowym, albo na rynku kapitałowym. Potrzebujemy jednego i drugiego filaru. Z kolei postrzegam rynek kapitałowy nie tylko jako giełdę, ale szerzej jako właśnie rynek finansowania podwyższonego ryzyka, czyli venture capital, rynek private equity, czy rynek prywatny, rynek długu prywatnego, rynek obligacji, więc ważne, aby ten polski rynek kapitałowy był możliwie dobrze rozwinięty we wszystkich jego segmentach, ponieważ one są komplementarne. Firmy, które dzisiaj być może powstają właśnie w funduszach venture capital, mogą za kilka lat być świetnymi kandydatami do debiutu na warszawskiej giełdzie. I rzeczywiście jest tak, że w tej chwili udało się stworzyć bardzo dynamiczny rynek funduszy venture capital i private equity, który powinien przynieść przy, miejmy nadzieję, poprawie koniunktury w perspektywie najbliższych lat giełdowej kolejną falę debiutów na warszawskiej giełdzie. Więc na pewno cały czas ta działalność funduszu funduszy, czyli P F R trochę podobny jak taki E B O czy Europejski Fundusz Inwestycyjny, będzie inwestował w inne fundusze. Mobilizujemy w ten sposób też kapitał prywatny. Selekcjonujemy zespoły, które najlepiej aktywnie potrafią wspierać te firmy w ich rozwoju. Przyczyniamy się do powstawania jakichś polskich marek i technologii.
Te, często te technologie mają charakter wspierający transformację energetyczną, czyli właśnie w ramach inicjatywy P F R Green Hub preferujemy tak zwany clean tech albo wprost projekty związane z odnawialnymi źródłami energii. I jestem przekonany, że polski rynek kapitałowy, ten właśnie venture capital i private equity, ma szansę być stale w, w czołówce europejskich rynków, a w przyszłości na pewno przyniesie to też korzyści warszawskiej giełdzie.
Panie prezesie, ostatnim tematem, o który chciałem pana, który chciałem poruszyć i o który chciałem zapytać o pana przewidywania, to jest oczywiście to, co stanowi w opinii otoczenia, w opinii rynku jedno ze sztandarowych przedsięwzięć związanych z Polskim Funduszem Rozwoju, czyli program P P K. Najnowsza wiedza statystyczna wskazuje na to, że mamy już ponad dziesięć miliardów w aktywach, to jest dziesięć miliardów dwieście milionów złotych. No ale ten poziom partycypacji rośnie powoli, trzydzieści trzy procent, to jest jedna trzecia. Ja cały czas powtarzam, że to jest dobry punkt wyjściowy, czy dobry punkt.
Dla tych firm, które utworzyły.
Tak jest.
Mhm.
Natomiast chciałem zapytać, czy pana nie zastanawia fakt, że zdecydowanie mniej uczestników P P K jest w instytucjach publicznych aniżeli w prywatnych? Czy to jest efekt wieloletniego mrożenia wynagrodzeń w sferze budżetowej, czy tu mogą być jakieś inne czynniki? Czy to, czy to się może zmienić? Na przykład jeżeli byłaby regulacja, czy następowałaby etapowo regulacja płac w sferze budżetowej, czy w instytucjach publicznych, że tamten poziom partycypacji by nam podskoczył ponad te dwadzieścia, dwadzieścia trzy procent.
My szczegółowo y, przebadaliśmy y, Polaków y, na okoliczność ich decyzji dotyczących uczestnictwa bądź rezygnacji z P P K i w, z tych badaniach wynika, że nie przyczyny ekonomiczne są powodem tych rezygnacji. Widać w tych odpowiedziach, że jest to przede wszystkim brak zaufania i na pierwszych miejscach wskazywane są kwestie związane z historią O F E, brakiem pewności, czy środki są prywatne, czy można je wypłacić. I to pokazuje, że jednak przede wszystkim cały czas potrzebujemy pokazać Polakom, Jak ten pro, program w szczegółach działa, że właśnie są to środki w pełni prywatne, że można je, są dziedziczone, można je w każdej chwili wypłacić. Widać w tych, tych, też tych badaniach, że dużo pracowników czerpie informacje od swoich pracodawców, a ci niestety nie zawsze są zainteresowani programem, ponieważ dopłacają do rachunku P P K pracownikom, co oczywiście jest dla nich kosztem. Jest to dla nas pewne wyzwanie, zwłaszcza w małych i średnich firmach. Natomiast jeżeli chodzi o sektor publiczny, to musimy mieć na uwadze, że weszliśmy z wdrożeniem programu w bardzo złym momencie, bo dokładnie środka drugiej, trzeciej fali pandemii. Większość tych pracowników administracji publicznej to jest służba zdrowia i edukacja. No i pamiętamy, że no lekarze byli zajęci pandemią, a nauczyciele często w bardzo trudnej sytuacji musieli zarządzać pracą zdalną i tym całym zamieszaniem, więc bez wątpienia też miało to wpływ na ten poziom partycypacji. Oczywiście no, pewne, pewna dyscyplina w finansach publicznych przekładająca się na też często brak jakby dodatkowych środków na to, żeby sfinansować P P K, jest pewnym wyzwaniem. Natomiast ja jestem przekonany, że produkt P P K bardzo dobrze sprawdził się w ostatnich dwóch latach takich turbulencji. Uczestnicy P P K z uwzględnieniem dopłat naprawdę osiągnęli wynik z tych inwestycji znacznie lepszy niż mogli uzyskać na jakiejkolwiek pewnie innej lokacie, więc zachęcam naprawdę do tego, aby w tym programie wziąć udział.
Ostatnie pytanie, panie prezesie, ponieważ jest to temat, który absorbuje już nie tylko uczestników rynku finansowego od wielu miesięcy, ale po prostu zwykłych ludzi. Jak długo będziemy żyli z takim wysokim poziomem inflacji? Jak pan przewiduje, czy rok przyszły będzie jednak przełomem, jeśli chodzi o duszenie tego, tego wskaźnika, czy te odczyty będą cały czas wysokie?
Ja jestem przekonany, że Europa i Polska, Stany Zjednoczone nie powtórzą historii lat siedemdziesiątych, czyli takiego okresu blisko dziesięciu lat wysokiej inflacji, jeszcze w dodatku przy dość wysokim bezrobociu i słabym wzroście gospodarczym określanym jako stagflacją. Gospodarka wtedy była znacznie mniej elastyczna w rozumieniu łańcuchów dostaw, technologii informacyjnych, rynku pracy. Banki centralne nie miały takiej niezależności jak teraz.
Dzisiaj ten, ten świat jest bardzo dynamiczny, więc ja jestem przekonany, że pomimo tak silnych szoków, być może nawet większych niż w latach siedemdziesiątych, gospodarka europejska i amerykańska będzie się w stanie do tych zmian w miarę szybko dostosować, w tym także gospodarka polska. I w perspektywie dwóch lat ten kryzys energetyczny się skończy, a wydaje mi się, że w, w przyszłym roku zobaczymy inflację już wyraźnie poniżej dziesięciu procent. Jeszcze te najbliższe miesiące będą, będą pokazywały takie wahania, trochę w dół, trochę do góry, ale od drugiego kwartału przyszłego roku, zwłaszcza jeżeli tarcze antyinflacyjne będą przedłużone, a wydaje mi się, że na razie będą przedłużane, powinniśmy spodziewać się już stopniowej stabilizacji tej dynamiki cen, a już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku liczę na to, że w ogóle cała gospodarka pod względem wzrostu i inflacji, waluty, stóp procentowych zacznie wracać do równowagi i uda się przez ten okres przejść możliwie suchą stopą, to znaczy w taki sposób, aby nie powtórzyły się problemy południa Europy, czyli straconej dekady, tylko uda się pomimo tych turbulencji ochronić długoterminowy potencjał rozwojowy i wrócić na tą ścieżkę, na której byliśmy przed pandemią.
Dziękuję bardzo. Nieco optymizmu pod koniec naszego spotkania. Szanowni Państwo, gościem kolejnego odcinka cyklu G P W Talk był prezes Polskiego Funduszu Rozwoju, pan Paweł Borys. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.